Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie wodniki. To jest czytanie dla Was miesięczne na kwiecień 2025 roku. I jak to zwykle bywa, zapraszam tutaj, zachęcam do wysłuchania nie tylko wodniki słoneczne, również księżycowe, ascendentalne, bądź też każdego, kto gdzieś tam tą energię w sobie odczuwa, może poprzez wpływ jeszcze innych planet w kosmogramie. A więc, kochani, zaczynamy. Wodnik, kwiecień 2025 dla wodnika. Kwiecień dla wodnika. Ja serdecznie, kochani, jeszcze chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście tu ze mną na kanale, za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za subskrypcje i oczywiście zachęcam Was do dalszej aktywności właśnie na tym polu. Dziękuję Wam również za kawki, które mi stawiacie. No i mam nadzieję, że będzie Wam tutaj ze mną miło. A więc, kochani, zapraszam. Tak, jeszcze jedna karta. No, ładny, ładny koniec, bo ten początek taki dość ciężki tu wygląda. Ale zaraz się nad tym zastanowimy, co nam tutaj karty chcą przekazać. I mamy jeszcze aniołka. Zaczekaj. Zaczekaj. Ok. Moi drodzy, miesiąc zapowiada się, no można powiedzieć, nie najłatwiej. Nie chcę mówić, że trudno, ale ujmijmy tak delikatniej to. Jednak już od razu powiem, że ta ostatnia karta finiszująca jest kartą bardzo dobrą, więc myślę, że to, co się zadzieje tutaj po drodze, to będzie jakiś proces, przez który przejdziecie właśnie po to, aby dojść do momentu, kiedy będziecie spokojni, zadowoleni, bezpieczni. Więc może warto też przez ten właśnie proces w związku z tym przejść. Karta anielska mówi zaczekaj, czyli warto byłoby właśnie dać sobie chwilę czasu, czy to na odpoczynek, czy na takie też może podleczenie siebie, naładowanie akumulatorów, tak? Zmianę myślenia, bo pokazuje się tu sytuacja, w której być może wzięliście na siebie zbyt wiele i jakiś stres, który was dopadł, no wręcz was przytłacza, czy nawet można powiedzieć obezwładnia, więc zostajecie w takiej niemocy i możecie dość długo w tej energii tkwić. Natomiast wyjściem z tego jest podjęcie decyzji. Ja teraz sobie odpocznę, ja sobie przemyślę to, co potrzebuję, tak? Ale przestanę już pisać jakieś czarne scenariusze. Przestanę żyć w takim no, permanentnym napięciu, bo Zazwyczaj mówimy w tej dziewiątce, że to umysł nasz tworzy właśnie takie obrazy i takie sytuacje. Nie zawsze to jest związane ściśle z tym, co się dzieje tu na planie rzeczywistym. Więc trzeba zmienić tutaj troszkę myślenie. Trzeba przestać się katować swoimi obawami, swoimi lękami, które kompletnie odbierają nam siłę i energię do działania. To jest takie trochę właśnie błędne koło, w które wpadamy i te obsesyjne myśli, wyobraźnia nasza podsyła nam takie właśnie obrazy, że stoimy właściwie, no można powiedzieć, nad przepaścią i kompletnie nie umiemy z tej energii się wydostać. Ale jest jakby sposób. Po pierwsze, karty mówią właśnie odpocznij, zrelaksuj się, daj sobie czas taki wyłącznie dla siebie, naładuj swoje akumulatory, odpręż się, odstresuj, tak? No możesz, każdy sobie dla siebie wie, co na niego najlepiej działa w takich chwilach. Jedni uprawiają sport, inni idą na masaż, jeszcze ktoś inny może się pomodli. Tutaj też kwestie duchowości wychodzą dość wysoko, można powiedzieć, więc myślę, że też warto <clears throat> może w taką stronę iść, tak aby sobie z tą sytuacją poradzić. Arcykapłanka też mówi o intuicji, więc warto może tej intuicji posłuchać albo nawet zadać sobie takie pytanie, sobie do środka zadać pytanie, co ja mogę zrobić w tej sytuacji, tak? Co właśnie ta podświadomość mi tutaj podpowie. Może warto przemedytować jakiś problem i może tutaj przyjdą do Was rozwiązania, tak? Żebyście, a może sen jakiś się gdzieś tam powiedzmy przyśni i tu też jakieś rozwiązanie tej sytuacji się znajdzie, czy będziecie mieć jakieś po prostu przeczucia, takie przebłyski intuicji. No, w jakikolwiek sposób trzeba tej odpowiedzi poszukać, tak abyście mogli z tej energii wyjść. Coś, co Was od tego odetnie, co pozwoli nam wejść na troszkę inne tory myślenia i działania. Na pewno dzięki temu właśnie myślę, że jesteście w stanie zyskać taką zdolność w sobie do no, w pewnym sensie też decydowania o sobie, o myślenia za siebie i o sobie, żeby nie zrzucać też na przykład takiej odpowiedzialności na innych za nasze życie, no bo my sami jesteśmy za to nasze życie najbardziej odpowiedzialni, więc niech to nie będzie tak, że Nasze niepokoje no nie pozwalają nam działać, tak? Nasze obawy, no właśnie wyolbrzymiamy, rosną do tak monstrualnych wręcz rozmiarów, że blokują kompletnie nasze działanie, odbierają nam siły i chęć do działania. Uważajcie też, bo tutaj na negatywie mamy trójkę kielichów, więc też dla jakiegoś wodnika to będzie taki przekaz, żeby w tym takim trudnym momencie, żeby na przykład nie szukać ukojenia w alkoholu, czy w jakichś takich używkach, czy przyjemnościach, które w nadmiarze moglibyśmy chcieć stosować, nadużywać po prostu tego i to mogłoby nas gdzieś tam wpędzić w jakieś jeszcze większe problemy albo w nałogi już, nie daj Boże. No więc na to też trzeba zwrócić uwagę. I teraz, moi kochani, to przemyślenie, ta medytacja, ta podświadomość, intuicja, które to źródło będzie nieistotne, grunt, że przyjdą do Was odpowiedzi, przyjdą do Was rozwiązania, zrozumiecie już, co można zrobić, tak aby dało się zacząć jakby decydować o sobie, żeby się dało wprowadzać też w życie swoje plany. I taka świadomość, jeżeli już to zdacie sobie sprawę i zrozumiecie, jak to możecie zrobić, to to właśnie pozwoli Wam odzyskać siły i będziecie rzeczywiście, no królowa buław mówi o takiej energii, aktywności, kiedy możemy naprawdę góry przenosić, bo w tej energii nie boimy się niczego, mamy takie przekonanie w sobie, że jesteśmy wszystko w zasadzie w stanie zdobyć i zrobić. Mamy też poczucie sprawczości, poczucie decyzyjności, poczucie władzy też, takie nasze wewnętrzne poczucie władzy i wiemy, że po prostu to, co chcemy, bierzemy, zrobimy, nie ma tutaj możliwości, żeby nas coś zatrzymało. I taka właśnie energia pełna aktywności, siły, decyzyjności i tak dalej doprowadza nas do dziesiątki monet, czyli do sytuacji, kiedy czujemy się spokojnie, bezpiecznie, czujemy się w dobrobycie, udaje nam się być może też doprowadzić do jakiegoś szczęśliwego finału nasze projekty, nasze przedsięwzięcia. Mamy przy sobie rodzinę, mamy osoby, które nas wspierają, które stoją za nami murem, możemy na nich liczyć, na ich pomoc, na ich radę, na ich wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Więc po tym trudnym początku i po tym takim właśnie przetransformowaniu naszego myślenia, naszego życia wchodzicie w cudowną energię. Ale karta anielska mówi, aby zaczekać, czyli potrzebny jest ten proces. To nie może być tak, że ty z tego dołka, w którym się znajdujesz, nagle wyskoczysz. Nie, tutaj trzeba sobie pewne rzeczy przemyśleć, trzeba zrozumieć też być może procesy, może też trzeba się zastanowić, przemedytować właśnie, aby zrozumieć przyczyny, dlaczego w taką sytuację dałeś się, drogi wodniku, wmanewrować, czy to poprzez jakieś swoje decyzje, czy przez brak decyzji i przez to, że to ktoś cię wepchnął, bo ty mu oddałeś jak gdyby w jego ręce tutaj no, cugle powiedzmy, tak? I to ktoś za ciebie dowodził, zamiast ty nie przyjąłeś inicjatywy i sprawczości we własnym życiu. Więc takie wnioski, które tu wyciągniecie, myślę, że na przyszłość będą bardzo ważną wiedzą dla Was. No więc kochani, właśnie tak. Przemyślenie, naładowanie akumulatorów, odprężenie, relaks, wyzdrowienie. Może też dla kogoś to może być też tak, że dziewiątka mieczy mówi o problemach ze zdrowiem. Psychosomatyka tutaj się kłania, tak? Czyli nasza głowa, nasza psychika, która leży i kwiczy, powoduje dolegliwości na planie fizycznym, więc może to też się tutaj uda naprawić. O, tak to ujmijmy. W każdym razie wracacie do sił, zaczynacie działać, zaczynacie wchodzić w taką energię właśnie aktywną, no i to doprowadza Was do bezpieczeństwa i dobrobytu. Piękny scenariusz, tak? I teraz, kochani, miłość. Jeżeli chodzi o singli, no myślę, że wasze przeżycia gdzieś tam wcześniejsze, nawet jeżeli, nie wiem, jedni będą, wiecie, świeżymi singlakami, inni będą już z jakimś tam doświadczeniem kilkumiesięcznym, czy nawet kilkuletnim, ale w pewien sposób chyba nie do końca jeszcze sobie z tą przeszłością poradziliście i ciągle tkwicie właśnie energetycznie w niej. Ciągle wydaje Wam się, że Wasza sytuacja jest bardzo skomplikowana, że nie potraficie z niej wyjść, czujecie się zagubieni, czujecie być może jakąś jeszcze rozpacz, może jeszcze cierpicie, może macie koszmary nocne, może właśnie te nieprzespane noce, gdzie myślicie, wspominacie, rozgrzebujecie stare rany.
I nie potraficie na ten moment zadecydować, że z tej energii wychodzę. No i to jest ten sam proces, czyli znowu medytacja, analiza, przyjrzenie się tej sytuacji w bardzo taki wnikliwy sposób, zrozumienie, co cię trzyma być może w tej przeszłości. Może trzeba coś przebaczyć, może inne sposoby jeszcze, żeby odciąć się od czegoś, co cię tutaj męczy, dręczy, nie pozwala pójść dalej. I ta medytacja, to zrozumienie sytuacji, może po prostu byłeś, drogi wodniku, w jakimś toksycznym uwikłaniu, tak? Może po prostu byłeś zawłaszczony przez jakiegoś, nie wiem, narcyza, czy nie daj Boże innego psychopatę. Więc jeżeli tak, no to to jest ten moment, kiedy możesz się z tej energii wydobyć. I budowanie czegoś nowego jest tutaj możliwe, ale dopiero właśnie po tej twojej wewnętrznej transformacji, po tym takim zrozumieniu, co się tu działo do tej pory, dlaczego dałeś się tak właśnie zawłaszczyć, dlaczego pozwoliłeś na to. Więc zaczekaj, daj sobie ten czas i niech on nie będzie taki, wiesz, bezproduktywny na zasadzie, że tylko sobie leżę i płaczę, tak? Tylko sobie nie śpię i jakieś tam przeżywam koszmary nocne. Tylko zadziałaj, tak? Więc zacznij myśleć, medytować, próbuj dojść do tego, żeby zrozumieć, dlaczego. Zrozumieć też być może swoją rolę w tej układance, tak? Jak to było, bo to zawsze dwie strony trzeba brać pod uwagę. I kochani, w momencie, kiedy to zrozumiecie, przerobicie i tak dalej, wchodzicie w energię Królowej Buław. Ona zdecydowanie wie, czego chce. Dla mężczyzn to może być też kobieta bardzo aktywna, pełna siły, pełna też energii takiej seksualnej, która po prostu idzie do przodu, bierze co chce, korzysta z tego. Dla pań, jeżeli wy wejdziecie w tą energię, będziecie błyszczeć. Nie ma mężczyzny, który nie zauważy Królowej Buław. Nie da się jej nie zauważyć, więc wy też będziecie dostrzeżone, zauważone. I myślę, że jest szansa właśnie tutaj, aby singielki czy też single spotkały osobę, z którą można budować coś trwałego, bezpiecznego, stabilnego, coś, co w przyszłości może dać nawet właśnie wspólny dom, wspólne życie, wspólną rodzinę. Więc no cóż, no właściwie perspektywa bardzo ładna, ale pamiętajcie o tym, że nie wchodzimy w te relacje z tą energią dziewiątki mieczy, tylko najpierw musimy ją zdecydowanie przepracować.
Tyle. No i kochani, związki. Związki, małżeństwa, partnerstwa. Zdecydowanie tutaj też musiało coś się wydarzyć trudnego, co no wpędziło cię po prostu w takie zagubienie, w takie cierpienia. Może być tak, że jesteś już w jakimś długotrwałym stresie, może związek się tutaj gdzieś tam powiedzmy chwiał mocno. No ja nie zakładam, że on się rozpada, bo myślę, że nie ma tutaj takiego niebezpieczeństwa, aczkolwiek coś może stać nad przepaścią trochę i możecie mieć takie myślenie, że no nie macie perspektyw. Natomiast ja mam nadzieję, że taki troszkę nabranie takiego dystansu do tej sytuacji pozwoli Wam jakby inaczej na wszystko spojrzeć. Może po prostu zatęsknicie też w pewien sposób za ciepłem, za uczuciem, za miłością, tak? Może sobie przypomnicie właśnie te lepsze chwile. Przestaniecie tylko i wyłącznie te koszmarne rzeczy sobie przypominać, to co się złego wydarzyło. Może też być tak, że to ty, wodniku, gdzieś tam coś nawywijałeś, że tak powiem, i może ciebie dręczą wyrzuty sumienia, bo to niekoniecznie druga strona tutaj tobie to cierpienie przysporzyła, to w dwie strony może oczywiście działać, tak? Możesz to ty być tą osobą, która tutaj coś, no niestety narozrabiała. No więc no, należy się nad tym też zastanowić, więc znowu czas dla siebie, trochę takiego dystansu, perspektywy, tak żeby się zastanowić, przemyśleć, podjąć jakieś decyzje, bo tutaj też te decyzje są takie jakby niemożliwe do podjęcia w tej energii, ale jeżeli sobie otwarcie to choćby na początku sobie przedstawicie i do siebie to powiecie, tak, żeby gdzieś tam w swoim wnętrzu to poukładać, no to będziecie już później gotowi do tego, żeby otwarcie mówić o tych uczuciach, emocjach, które macie w sobie, ze swoim partnerem czy też partnerką. Mogą tu być, kochani, jakieś kwestie romansowe, tak? Może tu być tak, że pojawia się jakaś trzecia kobieta na przykład. Więc no, dla tych, dla których coś takiego się wydarzyło, no to też wiecie, co z tym zrobić. Natomiast karta wynikowa daje nadzieję na to, że wszystko się poukłada, więc cokolwiek by się działo, pamiętajcie, że z każdej sytuacji jest wyjście. Warto rozmawiać, warto też zrobić sobie w środku taką rozmowę samemu ze sobą, aby właśnie zrozumieć całe te procesy i to wszystko, co się w nas gdzieś tam po drodze dzieje, tak? Dlaczego tak czy inaczej się zachowujemy, dlaczego tak czy inaczej takie czy inne podejmujemy decyzje. Na pewno też W pewien sposób ta sytuacja może ma nauczyć nas cierpliwości, może w jakiś sposób też ma nas upewnić w tym, w jakim kierunku chcemy podążać. Więc to, co jest tym właśnie brakiem stabilizacji, można przetransformować i mam nadzieję, że tak właśnie się w Waszym przypadku, kochani, stanie. Jednak trzeba sobie dać czas, bo mamy tą kartę zaczekaj, więc co nagle, to po diable. Spokojnie, najpierw trzeba to przerobić właśnie w sobie, zmienić swoje nastawienie, wytłumaczyć, zadać sobie pytania, uzyskać odpowiedzi, przemedytować, poszukać odpowiedzi w swojej podświadomości i dopiero potem zacząć działać i ruszyć do przodu. I jak najbardziej myślę, że powinno się Wam to pięknie udać i myślę, że w ostatecznym rozrachunku Wasz związek na tym po prostu zyska, można byłoby nawet powiedzieć, mimo tego ciężkiego momentu, ciężkiego okresu. Tyle. Życzę Wam, żeby ten miesiąc się zakończył dla Was po prostu cudownie. Do usłyszenia.